Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Robert Sowiński, jestem wydawcą książek, ale również od ponad roku, między innymi kursów online. I dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o tym, w jaki sposób my wykorzystujemy zdobycze wiedzy na temat edukacji zdalnej i pokazać Wam, że czasem warto skorzystać z doświadczeń innych, zamiast wyważać otwarte drzwi. Nasza edukacja zdalna rozpoczęła się tak naprawdę na początku zeszłego roku, czyli w 2020 roku i niestety od czasów lockdownu zabrnęliśmy trochę w ślepą uliczkę. Ale po kolei. No to zaczynamy. No tak, mamy więc edukację zdalną Anno Domini 2021. I tak jak wspomniałem, nasza przygoda z tą edukacją online, jeśli chodzi o polską edukację, to marzec zeszłego roku, kiedy zamknięto nam gospodarkę, nie można było żadnych aktywności prowadzić, w tym również zamknięte były szkoły i przedszkola, uczelnie. I zdecydowano się po paru tygodniach, że ponieważ jednak ten lockdown potrwa trochę dłużej niż przewidywaliśmy na początku, trzeba będzie przenieść edukację do tak zwanego online'u. No niestety nastąpiła jedna z gorszych rzeczy, która się wtedy wydarzyła, na którą niestety nadal w niektórych miejscach nie ma lekarstwa i z tego powodu wielu uczniów nadal cierpi. Mianowicie metodykę uczenia, metodykę nauczania przeniesiono z sal lekcyjnych wprost do internetu. I to jest właśnie ten najgorszy element, jaki nas spotkał, jeśli chodzi o edukację zdalną. Bo edukacja zdalna, edukacja na odległość to nie jest to samo, co prowadzenie zajęć w klasie lekcyjnej, na sali wykładowej. Dopiero w drugiej połowie 2020 roku część z wykładowców, z nauczycieli zaczęło szukać, szperać po internecie, znajdować programy, które uatrakcyjniają ten sposób edukacji i no, ta praca z dziećmi, praca na odległość zaczyna być coraz lepsza. My natomiast, ponieważ przygotowaliśmy na początku zeszłego roku taki kurs online, który miał być taką formą hybrydowej edukacji, czyli dla uczestników naszych kursów w realu miały być przygotowane materiały cyfrowe, które miały rozwijać ich kompetencje i wspierać w zrozumieniu tematu. No niestety pandemia pokazała, że nasz kurs online musimy trochę zmodernizować i uwzględnić również to, że nie będziemy obecni na spotkaniach z naszymi uczestnikami. I zaczęliśmy studiować różnego rodzaju materiały na temat tego, co to znaczy edukacja na odległość. I dzisiaj w kilku punktach pokażę Wam, jak my do tego podchodzimy i dlaczego w różnych fragmentach naszych działań, naszego kursu są takie, a nie inne prowadzone działania. Jednym z pierwszych elementów, na które zwróciliśmy uwagę, to oczywiście Tak zwana edukacja przez pisanie listów. Kursy korespondencyjne to jest coś, o czym słyszeliśmy i z czym mieliśmy też kontakt, bo była kiedyś taka firma ESKK, która no, pozwalała na uczenie również języków obcych w takiej formule kursów korespondencyjnych. Ale okazało się, że listy z wiedzą, z materiałami do dalszego studiowania to jest temat znany już od początków XVIII wieku i jak wiele rzeczy związanych z rozwojem osobistym, rozwojem człowieka miało miejsce w Stanach Zjednoczonych, ale już słychać, już udało nam się też znaleźć zapiski, że w 1779 roku na Uniwersytecie w Krakowie i w Warszawie też wykorzystywano ten sposób komunikacji z częścią studentów i pisano listy, dzięki którym mogli ci studenci rozwijać swoje kompetencje. No takim dla nas, takim listem, takim czymś, co regularnie wysyłamy, to jest oczywiście newsletter, który przy okazji zarejestrowania się na naszym blogu plandaltoński.pl można otrzymać regularnie, w którym dzielimy się naszą wiedzą, przekazujemy ciekawostki świata edukacji, wskazujemy linki do ciekawych materiałów, czy do materiałów, które tworzymy na platformach z darmowym dostępem, takim jak YouTube czy podcasty. I te newslettery jest to jeden z formuł, jeden ze sposobów komunikacji w tak zwanej edukacji na odległość, edukacji zdalnej. Kolejnym elementem to było wprowadzenie już takich regularnych wysyłek listów i właśnie wtedy rozwijały się te kursy korespondencyjne, które nie zawsze były związane z jakimś wiedzą twardą. Czasem były też kursy korespondencyjne uczące jakichś kompetencji potrzebnych do życia, do robienia czegoś w domu, wokół siebie i w takich obszarach te kursy korespondencyjne rozwijały się właśnie w XIX wieku, również w Stanach Zjednoczonych. My wykorzystujemy ten sposób komunikacji, bo przy okazji kursu online oczekujemy na listy od naszych kursantów, którzy przesyłają materiały, które potwierdzają, że poszczególne etapy wiedzy zostały przez nich skonsumowane, przetworzone, zrozumiane. Czasem trener prowadzący wysyła informacje, jeśli chcielibyśmy, żeby jeszcze na coś zwrócić uwagę, ale też ta komunikacja w tych kursach korespondencyjnych w XIX wieku miała miejsce między uczestnikami tych kursów. My staramy się to robić w ten sposób, że podajemy takie pytania inspirujące, które można zadawać sobie, albo w przypadku, kiedy kurs online jest prowadzony w ramach całej Rady Pedagogicznej, między sobą nauczyciele mogą też wymieniać się spostrzeżeniami, co sądzą na dany temat, który jest w tym danym module czy danej lekcji umieszczony.
Jaki kolejny etap był rozwoju edukacji na odległość, który również możemy wykorzystywać w przypadku edukacji zdalnej, żeby to nie było tylko i wyłącznie tak zwane wykłady online, prowadzenie lekcji online. No oczywiście radio. Kursy radiowe, radioedukacyjne to lata 20. zeszłego stulecia, znów Stany Zjednoczone. My tak naprawdę wykorzystujemy do tego celu podcasty. Podcasty, czyli takie trochę radio na życzenie, czyli nie musimy mieć jakiejś wielkiej stacji radiowej ani licencji na prowadzenie takiej stacji, tylko gromadzimy, nagrywamy materiały, umieszczamy je w pewnym miejscu i do tego mają dostęp te osoby, które mają link do danych materiałów. W jaki sposób wykorzystać podcasty w edukacji? Jak wy możecie to zrobić, to ja w bardzo przystępny sposób opisuję to. O, tutaj pojawił się właśnie chyba, albo już się pojawił, albo za chwilę się pojawi link do takiego filmu, w którym opowiadam o tym, jak wykorzystać podcasty w edukacji. Kolejnym takim elementem, który pojawił się w ramach edukacji na odległość, to była telewizja. I znów tutaj w Stanach Zjednoczonych w 1945 roku pierwsze takie programy telewizyjne do edukacji na odległość się pojawiły. W Polsce w latach 70., czyli 66, 70, 67 rok, też mieliśmy już polską telewizję edukacyjną. A jak to teraz jest? No to są webinary na żywo. To są webinary na żywo, czy tak zwane live'y na przykład na Facebooku, czy na Instagramie, czy na YouTubie, czyli umawiamy się, że w jakiejś określonej godzinie będzie wykład z jakiegoś tematu i prowadzimy ten wykład. I tutaj niestety to jest najczęściej sposób, który wykorzystywany jest w edukacji na odległość, czyli ci uczniowie muszą cały czas siedzieć wtedy, kiedy nauczyciel coś ma do powiedzenia i nauczyciel kończy, to znika tak naprawdę i to, co zostało w tym czasie wysłuchania, no to jest to, co zostało, a to, co przeleciało z jednego ucha do drugiego, czy w ogóle nie wpadło, no to już jest jakby inna kwestia. Dlatego nie można wykorzystywać tylko jednego sposobu na pracę w takiej edukacji na odległość. I my też wykorzystujemy takie webinary na żywo, ale są też jeszcze inne rozwiązania dzięki właśnie internetowi. XXI wiek to jest gwałtowny rozwój internetu, rozwój pozwalający praktycznie większości z nas na dostęp do niego. Powszechny dostęp do internetu spowodował, że ta edukacja na odległość stała się bardzo prosta i została do tego celu wykorzystywana właśnie w takiej formule wykładów na żywo, w spotkaniach na żywo, na Skype'ie, na Zoomie, na Teamsach, na Google Classroom czy Google Hangouts nie tak dawno jeszcze działało, chyba nawet jeszcze działa.
Ale to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się umawiamy na konkretny czas, na konkretne spotkanie. Natomiast my też wykorzystujemy między innymi w naszym kursie online nie tylko te webinary, gdzie spotykamy się co jakiś czas z uczestnikami, jako coś dodatkowego na uzupełnienie jakichś informacji, odpowiedź na jakieś pytania, ale materiały wideo, tak zwane VOD, czyli video on demand, czyli wideo na życzenie. Wtedy, kiedy siadam, mam czas na naukę, chcę się do tego przyłożyć, to wtedy uruchamiam i z poszczególnych platform, na których można to zarejestrować, jest link wprowadzany na platformę z kursami i tak jak wy wchodzicie na nasze lekcje, na naszych modułach, wysłuchujecie, oglądacie materiał wideo przygotowany przez wykładowcę. I no niestety to jest tak, że w większości przypadków, zwłaszcza na początku pandemii, jedynie ten wykład online był sposobem na pracę z uczniem, pracę ze studentem, pracę z kursantem. To, do czego ja zachęcam Was wszystkich, czy jesteście nauczycielami w szkole podstawowej, w szkole średniej, czy nauczycielami akademickimi, czy właśnie tworzycie materiały edukacyjne dla osób dorosłych, korzystajcie z różnych sposobów, bo te różne sposoby są znane od lat, one działały i działają nadal. Przez to, że jesteśmy różni, to różne sposoby, różne taktyki trafiają do nas osobiście, dlatego warto przygotować różną formułę przekazu informacji. Wtedy mamy pewność, że ta wiedza dociera i te kompetencje się zwiększają. Myślę, że wszystkim nam, nauczycielom, wykładowcom, twórcom, trenerom zależy na tym, aby uczestnicy, uczniowie, studenci nie tylko byli zadowoleni z formuły prowadzonych przez nas zajęć, ale również, żeby te nasze zajęcia były skuteczne. Dlatego apeluję do Was wszystkich, abyście wykorzystywali technologię, ale w sposób racjonalny, dostosowany do Waszego odbiorcy, do sytuacji, w jakiej się znajduje, do tego, jakiego rodzaju sposobów własnego rozwoju potrzebuje. Dlatego dobrze jest czasem zbadać te potrzeby, zbadać te możliwości, rozpoznać talenty, tak aby Wasza praca była efektywna i żebyście byli zadowoleni z tego, co dla innych robicie. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wykorzystacie te informacje do tego, aby Wasze materiały były jak najbardziej atrakcyjne. Jeśli potrzebujecie jakiejś pomocy z mojej strony, to ja chętnie jej udzielę w ramach swoich możliwości czasowych i posiadanych umiejętności czy wiedzy. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Adres mailowy poniżej. No i oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał, bo to zawsze pomaga nam docierać do szerszego grona odbiorców. Do zobaczenia. Cześć.